Ała, zostaw mnie już.
Nie zadzieraj ze mną więcej, szmato.
Haha, dobrze zrobiłaś jej.
Nawet pożartować nie można. Pff.
Bo ci nie wolno, chodź Filip, idziemy do domu.
Okej.
Żałośni są.
Hej, mała.
Spiermała to jest twoja pała.
No weź, mała, pocałujmy się.
Nigdy i tak tego nie zrobisz.
Jesteś tego pewna?
Tak. E...
To patrz teraz.
A co tu się dzieje?
I nic.
Jak to nic? Przecież widziałem Myra, czy ja o czymś nie wiem.
On mnie kurwa pocałował. Nie znam go, nawet zaczepił się mnie, jak przechodziłam.
Ale możemy się poznać, piękna. Masz mój numer zapisany na ręce później. Pogadamy, pa, piękna.
Co kurwa, jakim cudem mam jego numer telefonu na ręce?
Uuu, dobra, chodź już do domu.
Wreszcie w domu. Dobra, zadzwonię do tego typa. Halo, to ja.
Siema, myślałem, że nie zadzwonisz, piękna.
Nie podlizuj się.
A jak tam u ciebie w ogóle?
I get.
A G, dawaj porozmawiamy, Naomi.
Okej, spoko.
Siema, mała.
Mała to jest twoja pała, no elo.
Co tam?
I get.
To spoko.
A u ciebie?
Tak samo,
Spoko.
jak masz na imię.
Mira, a ty?
Ja Max, jutro spotkamy się w windzie, okej?
No okej, kończę, papa do jutra.
Papa do jutra, niunia.
Kurwa, czy on powiedział do mnie niunia na końcu?